We do not have to fight, Frank. Do you never question foolish orders?
Why do you call me that? I'm Scottish.
All you Europeans are Frank to me. Continue to act blindly, Morgan, and you and your pathetic knighthood will be irrelevant in the modern world.
Well done, Morgan. The Turks are holed up in the caves to the east. If we attack now, we can drive them from Malta.
Nothing would please me more, my lord.
You men, with me. Bring that bombard.
Teraz my mamy bombardę. Cześć, witajcie, ja jestem Patryk, za to kolejny odcinek z Age of Empires trzy. Pobrałem spolszczenie? Chyba. W sensie, próbowałem dźwięk pobrać.
Sir, we are under attack from the east. We can't hold out much longer.
Ale nie da się, więc są napisy.
Commandment. Yes.
Move the bombard forward!
Move the bombard forward. No i teraz z tą bombardą to pójdzie tak gładziutko, że... Może lekko przyciszę, żeby było cokolwiek słychać. Teraz mam nadzieję, że nie jest za cicho.
Good.
Dobra.
The Ottomans are protecting weapons and supplies in the caves to the east. We must push them out of there.
Zniszcz wszystkie osmańskie składy broni.
We found a weapons cache.
Tutaj. Ale będzie rozwalany skład broni.
Sir, this base is not equipped to fight an army of Janissaries.
No, mamy księdza w ogóle.
We need to build an artillery foundry and train hoop throwers. They know how to deal with Janissaries.
E, Okej, okay, czyli nasze wojsko nie, nie poradzi sobie z janczarami. Dlatego trzeba wybudować odlewnię dział i przeszkolić dziesięciu miotaczy pierścieni. Myk. I właśnie tu robimy.
Commandment.
Dawaj, dawaj. Szybciutko. I wracajcie tutaj, a my dziesięciu, tak? Proszę.
Ja tu, tu jest ten ksiądz?
Sheshel.
Nie. Where ksiądz? Halo? Nie, to w sumie niedaleko stoimy. A tu jest.
And. Ishwal. Yes.
Ksiądz nie może atakować budynków.
Recht. Ishwal. Recht.
On tu leczy.
Yes. Recht. Ishwal. Yes.
Ready.
Weź odsuń.
Yes, jawohl.
Yes. Recht.
A, on ma pełne zdrowie. Siema, co tu robicie?
Commandment.
Miotacz pierścieni. W sumie ładnie wyglądają. Pokaż ich. Owy.
Good work.
Owy. Ja może sobie sobie zmniejszę trochę tryb zdjęć. Tu jest coś takiego. Yy. Szybkość przewijania zmniejsz. Dobra, jest git.
Dator there.
No to lecimy teraz ich tutaj zniszczyć.
Yausi. Mission.
Ty to w sumie...
Emrin. Evet.
Schauch.
Dobra, przyszli.
Schauch.
Skubańcy.
Release those prisoners. Yausi. Gabar. Bikenchuhas. Schauch. Hamajeshel. Gabar.
Za chwilę, spokojnie.
Schauch. Hamajeshel.
To bombarda jak to strzela przez górę?
Yausi.
Myk, szybciutko. Nie ma tego.
Gabar.
A tu jeszcze jeden janczar jakiś został.
Schauch. Hamajeshel. Yausi.
Bez problemu się z nim rozprawimy.
And. Recht.
Ty lecz Morgana.
Schauch. Gabar. Dator there. Schauch.
I tak, kogo my tu mamy?
Hamajeshel.
Szwajcarski pikinier. Okej. Razy cztery.
Gabar.
Oj, tu mamy chyba osadę turecką. Z tego co widzę.
Schauch. Hamajeshel. Yausi.
Zaraz ich tu rozwalimy.
Ze spokojem.
There's the entrance to the caves. The weapons caches must be inside.
Tureckie składy broni muszą być w środku. Tutaj.
Let's clear out those caves. Destroy any weapons caches you find.
Musimy oczyścić tę jaskinię. Dobrze, w takim razie tak zrobimy zaraz. Ci tutaj bronią naszej osady elegancko. Jakby coś się działo. Działo. Rozwalmy im może najpierw te koszary. Żeby nie... Co mnie tu bije? Nic mnie nie bije. No to co, co mi tu jęczą? To lecimy do jaskiń. Bombarda se idzie powolutku tutaj. Mordy wy tutaj, nie na tą wieżę. A się nie mieścicie, dlatego tu idziecie. Już, oczyszczone, proszę.
Mission.
Idziemy, zanim ta wieżyczka was wystrzeliwuje. Powystrzela. Nie wiem, jak się mówi, Polska trudno być. Czy ty możesz przestać we mnie strzelać? Dobra, przejdź w ten tryb, bo ty nigdy do nich nie dojdziesz.
We have to destroy all these weapon caches.
O.
Attack the weapon caches with anything to blow them up.
I myk, rozwalamy. I okej. Załatwione. Bombardę dołącz tutaj do nich. No i zarąbiście.
Mission.
Kolejni janczarzy. Och, jak poleciał. Damn.
Ksiądz leczy. O, Alan padł. Morgan też.
Bí cinnte ní sin.
Bo ci se kuźwa stoją. Weźcie się do roboty.
Bí cinnte
Ale tam ksiądz ładnie leczy tych odkrywców tutaj.
Ní sin.
Alan znowu padł. Oni padają tak często głównie dlatego, że y, są rycerzami po prostu. I y, atakują na blisko. I dlatego to w nich cały czas tutaj ludzie strzelają.
Another cache! Destroy it!
Zniszczyć ten skład. Jasne, Morganie, już niszczymy. Najpierw tego osadnika. Dobra. <laughs> Załatwione. Dobra, wiecie co? Ja zostawię tą bombardę, bo będziemy wieki iść.
Once the Ottoman weapons caches are destroyed, they will be forced to leave Malta.
Okej. pięć na osiem, no to tu są pozostałe wszystkie. O, bombarda sama przyszła. No jak sama przyszła, to czemu by z niej nie skorzystać? Jest.
Sir, one of the explosions has revealed another passage.
Excellent work, men.
Znakomicie. Uhu. Nice. Kamienna biblioteka.
Elaine, look. The last explosion opened a tunnel.
So this is what the Ottomans really wanted on Malta.
A library carved in stone. Very old. This writing was left by the Circle of Ossus.
Kręg Osus.
Who are they?
They are a secret society. Some say they're the most powerful men in Europe. Others say they're nothing more than scientists and alchemists. They seek a means for eternal life.
The writing refers to the Lake of the Moon, a place known only to the Aztecs. America sive nobi orbis. I need you to go to the New World, Morgan.
What, across the ocean sea?
Sahin and the Ottomans are on their way there now. Defeat them and find this lake. The future of the knighthood depends on your success. You sail with the tide. We'll send you resources and men once you arrive.
No dobrze. Mm. Nie, tutaj punktów niestety nie mamy, żeby coś wydać. Następny odcinek Pirat w spódnicy. Zostawcie subika, łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. I co? Kończymy i widzimy się kolejnym razem. Cześć!